Witam serdecznie, z tej strony Vinni Vinni Listek. Witam czołem wszystkich, pozdrawiam serdecznie, to chciałbym na początku przedstawić, tak? Ogólnie sobie dzisiaj zagramy chwilkę w grę Fortnite. Jest to gra, a zresztą w sumie, w sumie wiecie, jaka to jest gra. I dla dorosłych, i dla dzieciów, dzieci. <laughs> Dobra, nie będę zamulał, zanudzał. Zacznijmy, zacznijmy grę. Jesteśmy w jakimś oddziale. Ogólnie randomowym tam sobie wziąłem, tak żeby to ogólnie wam pokazać, jak to wygląda z mojej strony, jak się tutaj gra i w ogóle. Ogólnie, znaczy nie tyle, że nie jestem fanem, tylko po prostu, no tak nigdy nie grałem w sumie Fortnite'a, tak bardziej jestem w P U B G albo coś w tym stylu. Ale mówię, jak będę miał tam okazję, Fortnite jest w sumie do ściągnięcia za darmo, więc ściągnąłem, wam pokażę, z czym to się je, jak to się gra. Mówię, pewnie wszystko wiecie, ale... Ale u mnie na filmiku jeszcze Fortnite'a nie było, nie? <laughs> Dobra. Musimy tak. A sobie weźmiemy giwerę, żadnej nie mamy. Porozwalamy sobie tutaj te. Może tu się właśnie zbiera jakieś te minerały, tak? Ogólnie drewna, jakieś nie drewna, to ogólnie można wszystko rozwalać. O, świeci się niebiesko. Może być lepsze. Dobra. Weźmiemy sobie shotguna. Dobra. O, to można przeszukać. Nabój zawsze się przyda. Pewnie. Ale tak dla bezpieczeństwa wolę z kimś tutaj połazić, bo sam pewnie zaraz dednę. Więc ty tu dowodzisz. Prowadź. M D za... Jak? M D za Hidul. M, M D za Hidul. To, no, prowadź, prowadź. Dobra, tu chyba czysto cały czas będzie. Więc zawsze jak nagrywam, to nic się nie dzieje. No kurczę, chciałem wam jakąś akcję pokazać albo coś, ale spokojnie. Nie będę już powtarzał za trzecią <laughs> próbę, mówię, tylko muszę dysk kupić, dysk zewnętrzny i będę już wtedy tak nagrywał ogólnie, więc dłuższe filmiki, no i tak postaram się jakoś, żeby to było mniej więcej, no nie wiem, no cztery procent profesjonalizmu. Nie no, raczej z mojej strony będę chciał, żeby naprawdę to wyszło jak najlepiej. To nie jest tak, że nie, nie będzie mi się chciało coś w tym stylu, tylko po prostu mówię, no przyznaję się, jestem amator, tak fest, fest amator, no i bo, ale po prostu chcę sobie nagrać i po prostu sobie nagrywam dla was. I dla siebie, i dla was. No i zobaczenia, zawsze jakieś takie hobby po pracy, że tak powiem. Mm, dobra, ty coś rozwalasz, ja też coś rozwalę.
I na skróty idziemy, nie? Dobra, my jesteśmy chyba w tej strefie z ten, niebezpieczeństwa, więc musimy iść tam dalej chyba, nie? Chyba tak, tak, tak. Chyba tak. Teraz zobaczymy. A nie, jesteśmy w strefie bezpiecznej. A, to sorki, sorki. No mówię, tu trochę tak nie ogarniam Fortnite'a, że tak powiem, nigdy nie grałem. Nie wiem, który tam mam poziom, drugi, czy któryś tam. Ale mówię, no tak zaprezentuję wam tą grę na chwilkę. Mówię, jestem w trakcie kupienia dysku zewnętrznego, wtedy będę mógł podłączyć do mojej kochanej konsoli Xbox One. Zaraz z P S A pewnie czwórki czy trójki zaraz mnie zjadą. <laughs> Nie, no ogólnie dla mnie wszystkie są spoko konsole, no i P C, i konsole P S cztery czy Xbox One. No wiadomo, no tak przyzwyczaiłem się do One'ki, no bo zawsze miałem trzysta sześćdziesiąt, więc to jest już tylko kwestia moim zdaniem przyzwyczajenia. Mówię, nie jestem jakiś tam zadufonym fanem, że o, i, nie wiem, jebać P S cztery albo coś w tym stylu. P S cztery no wygrywa na pewno tym, że ma zajebiste ekskluzywy, no to na pewno, nie? Ale mówię, to jest, to jest raczej kwestia, to jest kwestia przyzwyczajenia, że mam po prostu łankę, nie? No i po prostu pady mi się podobają, lepiej mi się trzyma moim zdaniem, lepiej tak w ręku się trzymają i po prostu, i po prostu jakoś tak. No mówię, kwestia przyzwyczajenia, no nie będę się już tłumaczył, bo się tu widzę, że się tłumaczę, stresuję. Dobra, ogólnie nic się tu nie dzieje zbytnio. A szkoda, szkoda. On też tutaj jakby czekał na jakiś ruch albo coś. A dobra, idziemy sami w sumie. Mamy shotguna. Mamy karabin szturmowy. No to co nam więcej potrzeba, prawda? Z Fortnite'a jeszcze chyba jeden odcinek sobie nagram. Ten, który mi się skończy. Dokładnie za pięć minut i wtedy postaram się jeszcze tak dzisiaj na szybkiego taki drugi. Też dziesięciominutowy. Każdy mój odcinek będzie dziesięciominutowy. Mówię, dopóki tam sobie nie ogarnę. Myślę, że to kwestia jest trzech, dwóch, trzech tygodni. Wtedy już się bardziej skupię tak na poważnie. Już to już nie będzie na próbę, jak ja to tam powtarzam i wpisuję w tytule grze, gry. Przepraszam. No i wtedy zobaczymy, jak to tam wszystko wyjdzie, nie? Co to jest, snajperka? Nie, strzelba ładowana. No, weźmiemy sobie. Niech będzie. Mówię, cisza i spokój. Ile jest ocalało? trzydzieści osiem. Uuu. To jest ten Galactus, tak? Chyba. Z Avengers. Znaczy no w Avengers go chyba nie było, ale... O! W głowie ma ten. <laughs> Co miał, co miałeś w głowie? Bandaż miałeś w głowie, karabin szturmowy krótki miałeś w głowie i cegiełkę miałeś w głowie. Dzięki. Ale chyba wolę szturmowy. Dobra. Jak to tam wygląda? A nasi chyba co? Już zginęli chyba, tak? A. Dobra. Mówię. Pewnie możecie mnie hejtować za co jak gram, albo coś. Czemu nie budujesz, albo coś na stylu mówię. No ja tak Fortnite'a nigdy, ani przenigdy tak w sumie nie skupiałem się nad tym. O, miasteczko, możemy iść do miasteczka. Mówię, bardziej tak jakieś Call of Duty czy tam y, P U B G. Tak bardziej, to już bardziej ogarniam, nie? Nie mówię, nie, nie chcę skejtować, że to jest jakieś dla dzieci albo coś. Nie, no już mam pełno kumpli, co po prostu grają w Fortnite'a i są zadowoleni. No, widzę, że spoko gierka, nie? Ale mówię, to tam już jest kwestia wszystko gustu, tak? Gu-, gu-, gustu i tam swoje, że tak powiem, widzimisię czy coś takiego. No, granat się przyda, ale to możemy zamienić z tym. Niech będzie, dobra. No i mniej więcej w, praktycznie w każdej grze są takie praktycznie podstawy. Przeżyj, znajdź broń. No jak to Battle Royale, tak? Dokładnie. No to chyba w każdym Battle, Battle Royale'u jest tak, że po prostu przetrwaj do ostatniej tam drużyny, czy tam jak grasz solo, żebyś solo, żebyś tylko sam przeżył. No i tyle, nie? Dobra. Może coś porozwalamy. Żeby nie było takiej nudy, żebym nie przynudzał przynajmniej przez te dziesięć minut. O, sypialnia. Dobra. Tu drzwiczki. Kurde, patrzcie, to całą cha-, chałupę można rozwalać, nie? No szkoda, no ani jednego nawet dzisiaj nie spotkałem. Następny poziom, trzeci. Pięknie. Cisza i spokój. Och. Dobra, tu się zmniejszyło otoczenie. Czyli musimy do tego okręgu bezpieczeństwa, że tak powiem, wbić się. I coraz mniejszy będzie okręg, tym coraz prędzej pewnie będą tutaj inni przeciwnicy, którzy będą chcieli, będą mnie zabić, a ja ich. Będą przetrwanie, Battle Royale. No, tylko mówię, no szkoda, że tu nikogo nie ma w sumie. Może nawet i dobrze, bo w sumie by mnie szybko zabili i co ja bym tu nagrał wam menu? <laughs> Przynajmniej, przynajmniej sobie pobiegam. Ładnej zieleni. O! Jest tam ktoś. O! Jest, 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 jest. Chodź tutaj, chodź tutaj.
Nie. A, jeszcze muszę dobić, bo go powaliłem. Prosto w dupkę. <laughs> Dobra, co on tutaj miał? To sobie zbierzemy pewnie. Mam miksturę osłony. Szkoda, że trochę więcej powinno... Znaczy by się przydało trochę więcej miejsca ekwipunku, ale nie ma co narzekać, prawda? A weźmiemy sobie może... Który, zielony czy niebieski jest lepszy? Dobra, czekaj, tutaj. O, weźmiemy zielony. To co jest? A, to jest taki z tłumikiem. Dobra. A, bo wrócimy do tego swojego, w sumie. Niebieskiego. Nie, mówię, nie ogarniam, że tak zbytnio. Widzę, że się już kończy nagrywanie. Dobrze, zaraz nagram drugą część z Fortnite'a, więc trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam wszystkich. No i poproszę tam suba czy łapkę, jak tam chcecie oczywiście. Nie namawiam, bo mówię, no tak, nie, ja nie z tych tak, że tak powiem bardziej. Jak chcecie, podobało się. Ja bardzo dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć.